Cześć wszystkim! Po produkcji sera, po zasoleniu go, kolejnym niezwykle ważnym etapem jest dojrzewanie sera. To właśnie podczas dojrzewania tworzą się aromaty, smaki konkretnego sera, tworzy się jego odpowiednia konsystencja, następuje rozkład białek i tłuszczy, dzięki czemu ser jest lżej strawny niż taki świeży i sery potrzebują określonych warunków. Zazwyczaj jest to temperatura około dwunastu do czternastu stopni Celsjusza i wilgotność około osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent. Co prawda niektóre sery potrzebują trochę innych warunków, jak na przykład sery pleśniowe, sery maziowe potrzebują wilgotności powyżej dziewięćdziesięciu procent, no ale temperatura może zostać ta sama. Przy dojrzewaniu domowym no, mamy trochę problemów, bo nie każdy jest w stanie postawić sobie profesjonalną dojrzewalnię, więc musimy ratować się jakoś inaczej. Takim najprostszym rozwiązaniem jest zakupienie chłodziarki do wina lub zwykłej lodówki i przerobienie jej lekko, tak aby mogła utrzymywać temperaturę właśnie taką, jakiej potrzebujemy. Wiadomo, idealnym rozwiązaniem byłoby postawienie sobie trzech czy czterech różnych dojrzewalni do każdego gatunku sera, bo musicie mieć świadomość, że sery powiedzmy półtwarde, twarde, niepleśniowe, dojrzewające w tej samej lodówce, w której dojrzewają na przykład camemberty, na przykład sery z niebieską pleśnią czy sery maziowe, no to jednak te pleśnie, mazie będą się trochę rozprzestrzeniać. Na przykład ciężko będzie zrobić czysty camembert w lodówce, w której równocześnie dojrzewamy gorgonzolę lub stiltona. Tak samo ciężko będzie zrobić ser maziowy, w której dojrzewają sery z białą pleśnią, tak aby one nie porosły tą pleśnią. No ale jakoś trzeba sobie radzić, jeżeli już się na to zdecydujecie, że w jednej lodówce będziecie dojrzewać wszystko, no to takim rozwiązaniem na zwiększenie wilgotności do konkretnych serów jest na przykład trzymanie zwykłych serów luzem, a serów pleśniowych czy serów maziowych w pojemnikach. Pojemniki te zapewniają dosyć wysoką wilgotność. Ja z powodzeniem dojrzewam sery pleśniowe czy maziowe właśnie w normalnej dojrzewalni, ale w pojemniku, który zapewnia mi wysoką wilgotność dla tego konkretnego sera. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda moja dojrzewalnia i jakie rozwiązanie mam zrobione, żeby mm, utrzymywać odpowiednią temperaturę. Zapraszam. No i zobaczcie, to jest właśnie moja dojrzewalnia. To jest lodówka, jak dobrze pamiętam, dziewięćdziesięciolitrowa, bez zamrażalnika. Pokażę Wam od razu, jak wygląda w środku. O, tutaj możecie zobaczyć, są serki, różne gatunki w jednej lodówce. Tu jest, o, teraz pokazuję trochę więcej, bo przed chwilą była otwierana. Ale zazwyczaj trzyma temperaturę taką około jedenastu do trzynastu stopni i wilgotność około osiemdziesiąt procent. Czasami jest to siedemdziesiąt osiem, czasami osiemdziesiąt sześć.
Pewnie pamiętacie z poprzedniego filmu, jeżeli ktoś oglądał, że używałem chłodziarki do wina. I owszem, używałem, ale padła. I jako następną dojrzewalnię postanowiłem kupić właśnie zwykłą lodówkę. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnego nawilżacza powietrza, ponieważ w przeciwieństwie do chłodziarek do wina, taka lodówka nie ma wymuszonego obiegu powietrza, czyli nie ma żadnego wentylatora. W chłodziarce do wina nawilżacz powietrza byłby konieczny, z tego względu, że taki wiatraczek wysusza jednak sery. Tutaj samo to, że te sery tutaj leżą, dojrzewają i coraz są dokładane nowe, powoduje, że wilgotność powietrza wzrasta, bo sery oddają wilgoć. Przy okazji powiem Wam, jakie tutaj są serki. Tutaj z tyłu mamy grawierę. To jest kaszkawał świeżutki. To jest ser Rumi, taki egipski twardy ser. Tu jest Beemster, Beemster, Bimster, taki holenderski ser. Tutaj jest ser Sao Jorge, taki ser z Azorów, półtwardy do twardego. Tutaj jest, tutaj jest taka, taki roztwór do sera Epoisse. Ser Epoisse jest tutaj na dole. Mam nadzieję, że wszystko z nim będzie ok, bo miałem już kiedyś jedno podejście do tego sera i coś poszło nie tak. Tutaj jest, tutaj jest ser Bergkäse, Bergkäse, taki maziowany ser typu alpejskiego. I tutaj jest Liliput. Taki najzwyklejszy polski Liliput. Nie miałem czerwonego ani żółtego polioctanu, więc pomalowałem go czarnym. I powiem Wam szczerze, że jak najbardziej na domowe warunki taka lodówka wystarczy. To był koszt rzędu, nie wiem, sześciuset złotych, pięciuset złotych, no ale produkuję tych serów jednak jakąś ilość, więc myślę, że to była taka inwestycja, która, na którą mogłem sobie pozwolić. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, dlaczego ona trzyma taką temperaturę, to tutaj jest regulator temperatury. Taki najzwyklejszy regulator, widzicie, że jest trochę poklejony taśmami, bo sprawa z nim wygląda tak, że lodówka była na gwarancji. Nie chciałem, żeby... Nie chciałem stracić gwarancji, więc nie zakładałem żadnego regulatora bezpośrednio na kable, na okablowanie. Tylko to działa w ten sposób, że regulator temperatury wpięty jest do kontaktu, a lodówka wpięta jest do regulatora. I tutaj jest sonda puszczona przez uszczelkę do lodówki. O, tutaj macie sondę.
No ten regulator, akurat ten model, bo to nie znaczy, że każdy taki będzie, ma dwie wady. Jedna jest taka, że żeby ustawić w lodówce około dwunastu stopni, to na regulatorze musiałem ustawić około dziewięciu stopni. Drugi minus jest taki, że regulator nie miał uziemienia, czyli miał taki zwykły płaski kabel. W związku, najprawdopodobniej nic by się nie stało, ale w związku z tym, że mam małe dziecko, nie chciałem, żeby tutaj jakieś przebicie było, więc musiałem sobie zmostkować uziemienie z wtyczki lodówkowej bezpośrednio do listwy. No i jak na razie wszystko jest ok, tak to działa. Od około dwóch lat nic z tym złego się nie wydarzyło. Trzyma temperaturę tak jak powinno już po odpowiednim ustawieniu. No i w zasadzie tyle. No i tak jak widzicie, taka dojrzewalnia na początek w domu, na domowe warunki jest w zupełności wystarczająca. Śmiało mógłbym tam upchać jeszcze trzy razy tyle serów i by było ok. Wiadomo, no nie powinien leżeć jeden na drugim, ale jak już są sery twarde i byłyby przełożone jakimiś matami serowarskimi, to śmiało weszłoby tam tych serów dużo więcej. Ale wiadomo, no nie każdy jest w stanie wstawić do domu dodatkową lodówkę tylko do serów lub nie każdy ma na to finanse. Więc takim innym rozwiązaniem jest na przykład poszukanie miejsca chłodniejszego, na przykład jakiejś piwniczki. Niektórzy mają dostęp do piwnic, piwniczek, w których temperatura również jest taka, no powiedzmy chłodna, bo nawet jeżeli to będzie dziesięć stopni czy piętnaście stopni, to też ok. Wiadomo, fajnie jakby to było idealnie, no ale nie zawsze jesteśmy w stanie to zrobić. Wiadomo, nie będę Wam tutaj ściemniał, że w temperaturze około pięciu stopni czy dwudziestu stopni możecie śmiało dojrzewać sery, no bo nie, znaczy możecie, ale na własną odpowiedzialność i wiadomo, że te sery nie do końca będą wychodzić takie jak trzeba. Co innego z serami pleśniowymi. Na przykład sery z białą pleśnią lub sery z niebieską pleśnią możecie dojrzewać w temperaturze około tych powiedzmy ośmiu stopni i też będzie ok. Takie dojrzewanie trwa trochę dłużej, no ale sery wychodzą. Możecie również zacząć od serów, które nie wymagają dojrzewalni, które możecie zjeść w ciągu dwóch, trzech, czterech czy pięciu dni po produkcji. I na przykład na moim kanale znajdziecie filmik, w którym polecam kilka takich, dziesięć dokładnie serów na początek przygody z serowarstwem, które nie potrzebują dojrzewalni. I śmiało od takich serów możecie zacząć, nawet polecałbym zacząć od takich serów. Będziecie wiedzieć, czy to dla Was, czy chcecie czegoś więcej. I jestem pewny, że jeżeli Wam się spodoba, że jeżeli będziecie e, zadowoleni z efektów, e, te sery będą Wam smakować i złapiecie bakcyla, no to na pewno pomyślicie coś o jakiejś dojrzewalni.
Czasami można znaleźć używane lodówki bez zamrażalników, czy nawet z zamrażalnikiem, chociaż tam jest trochę trudniej z tą kontrolą temperatury, no ale można znaleźć używane lodówki za ułamek tej kwoty. I wtedy po przerobieniu takiej lodówki śmiało będziecie mogli robić sery, jakie dusza zapragnie. Dzięki, mam nadzieję, że troszeczkę wyjaśniłem, jak to wszystko wygląda i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.